Siemandero, z tej strony Mendi, a dzisiaj ze mną Aroshi i Adixu.
Witam, witam.
Siema!
Tak, tutaj te chłopaki tutaj są ze mną, no i co? Yy, w sumie jak dobrze wiecie, to czy nie wiecie, zobaczymy, czy zdążycie zostawić lajka szybciej niż ja przeskoczę nad Adixem. O, ciekawe, czy zostawić E, ale to było mega szybkie, ciekawe, czy widzowie zdążyli.
O! No.
No tak.
<laughs> Ej, w ogóle jakie akrobacje robię tutaj, zobacz, ja to wysportowany Mendi, normalnie.
Będzie im ciężko.
<laughs> Tak, o, więc zostawcie też subskrypcję, bo jeżeli zostawicie subskrypcję, to jak na dwieście kami wbiję na kanale, to wam rozdaję osiem tysięcy robuxów.
Gwiazdy.
dziesięć osób dostanie po osiemset, razem osiem tysięcy pula nagród. Dobra, yy, chodźcie. Chodźcie za mną.
Dobra.
Chodźcie matoły, znaczy chodźcie.
No.
<laughs> Dobra, nie no, przepraszam, chodźcie w ogóle ten. Wbijajcie na live'y chłopaków, bo robią często live'y. Bo ja może live'ów
Dokładnie.
No.
ostatnio nie robię, ale oni za mnie robią. Zastąpili mnie.
<laughs> Zastępca.
No. Yy, dobra, jak widzicie, niedługo się zbliża koniec sezonu yy, trzeciego.
Trzeciego.
osiem dni zostało, równo osiem dni, zobaczcie.
Co jest?
O kurde, to już?
Jak tak szybko?
Właśnie to strasznie jakoś szybko to minęło.
On dopiero wystartował.
Znaczy, to się tak wydaje, to, to tak czas szybko leci tutaj i zaraz mamy koniec trzeciego sezonu i zaczyna się czwarty. I powiem wam ciekawostkę, czwarty sezon będzie, tak jak kiedyś wam mówiłem, robiony całkowicie przez społeczność. Każda nagroda będzie robiona przez społeczność. I jak to właśnie wygląda, Asimo wszystko już powiedział, kilka dni opowiedział, ale wam to powiem teraz ogólnie, jak to będzie. Yy, tutaj już na live'ach oni mówili. Będzie to tak, że społeczność robi karnet na czwarty sezon.
O.
Dostaliśmy informację, że mamy ją zrobić w Epic Ad- temat Epic Adventure i chyba ten temat jest coś więcej, wiesz, tak? Jaki tematyka dokładnie miała być?
Eee, no generalnie ma być taka tematyka taka odkrywcza, taka przygodowa, coś właśnie w tym stylu ma być.
Czyli coś w stylu Indiana Jones.
Okej.
I wśród pierwszej ciekawostki, zanim przejdziemy sobie do rzeczy, które robią ludzie, bo to ludzie właśnie postują swoje modele, swoje rzeczy, które chcieliby mieć w karnecie i dostają za to nagrody, jeżeli się dostanie.
No, jakoś tak.
I także jest samochód, za dziesiąty level jest samochód i także ludzie wysyłają własne samochody, a no za Grand Prize jest największa nagroda, więc ludzie też bardzo się biorą za wysyłanie samochodów. Zaraz wam wszystko pokażę i pokażę wam prawdopodobnego zwycięzcę, ale zanim to chodźcie do koło bazy wojskowej. I Asimo powiedział, że
Okej.
Dobra.
wraz z nowym karnetem społeczności będzie nowy rabunek. I tutaj będzie rabunek.
Co?
I teraz tak, nie wiem, czy wy wiecie, czy nie wiecie, ale ja mam info trochę lepsze. I będzie tutaj rabunek.
No tak.
Yy, I będzie to rabunek z typu Indiana Jones. Jest to w
O kurde.
O lol.
dziewięćdziesięciu, jest to w dziewięćdziesięciu procentach potwierdzone. Będzie tam rabunek Indiana Jones, będzie tu jaskinia, do której będziemy musieli wejść, ominąć specjalne przeszkody. Na końcu zdobywamy diament. W czasie zdobycia wyjęcia diamenta, w momencie wydobycia diamentu z piedestału takiego na końcu, jaskinia zacznie się zawalać.
Ale kozak.
Wtedy zostaje naprawdę mało czasu na ucieczkę i wyciągnięcie tego diamentu.
O kurde.
Ej, no brzmi kozacko.
Co jest?
W czasie, jeżeli nie zdążycie wyciągnąć, umieracie w środku i nie zdobywacie skarbów, więc myślę, że rabunek będzie naprawdę fajny.
Najlepszy rabunek. To giniecie.
Jest to w dziewięćdziesięciu procentach potwierdzone, ponieważ
Bo ja na niego czekam.
<unintelligible>
dostałem małą informację od osoby, która testuje nowe update w jailbreaka, zanim jeszcze wyjdą. <laughs> Wiedzieliście o tym, czy
O jo.
O kurde, sorry.
nie wiedzieliście?
Nie.
Znaczy, a jakby o tym samym napadzie, że będzie, wiedziałem, ale tak, że będzie z diamentem i tak dalej, to nie
No właśnie.
O, ale
wiedziałem o tym.
To ma być coś w stylu Indiana Jones.
kozak.
<laughs>
Najlepszy rabunek będzie.
No tak, a ciekawe czy
Znaczy możliwe, że to będzie, że diament na środku, a wokół na przykład pełno złota, żeby też więcej osób mogło to zrabować. Albo każdy będzie miał swój diament widoczny.
A możliwe.
Ale no ma być tak, że będzie jaskinia, trzeba będzie z niej uciekać, bo jak nie zdążycie, to się zawali. Dobra, i przechodzimy w ogóle teraz do karnetu. Co ludzie wymyślili, bo to też mnie ciekawi. Pierwsze co jest. O, jak się zderzyli, to wy też
<chuckles>
<chuckles>
sobie zobaczcie, otwórzcie sobie pierwszy link, który wam wysłałem.
Okej. No to te
Ja jeszcze mam
Są to
światełka, tak?
oświetlone.
od góry, to są światła na dachu w ogóle, takie te reflektory.
Ładnie wyglądają.
One mi się bardzo podobają, tak szczerze.
No fajnie, fajne są.
E, o, o, one, no one wyglądają w sumie jak w tych autach takich w nocy,
Te terenowych
Terenowych.
takich, albo nie, nie wiem,
takich.
Terenowych.
nie wiem czy właśnie terenowych lub nie wiem czy ktoś kiedyś widział traktory w nocy pracujące.
A to nie wiem, nie wiem.
Yy, no podobnie mają właśnie.
Podob-, jak, znaczy ja mieszkam w ogóle, yy, dobra, bo trochę za dużo typowie na tym odcinku widzowie, ale no mam nadzieję, że nic. Mieszkam ogólnie na wsi i nieraz widziałem jak traktory <laughs> yy, terenowe po prostu świecą i pracują w nocy. Lub jakieś kombajny, o, tego typu. Dobra, lecimy dalej już na nagrodę za dziesiąty poziom. Jest to Bugatti
O kurcze.
No i to auto jest po prostu
Bolid.
O, to jest kozak.
piękne. To to musi wejść.
Nie wiem, co kto to tworzył.
To auto jest kozackie. Zobaczcie, to jest Bugatti Bolid.
To jest coś po prostu pięknego.
No,
Ja.
Nie wiem, i środek, i tył, i i przód, to jest w tym w tym
środek jak wygląda. Otwieranie
Nie
aucie wszystko
drzwi
wiem.
idealne.
jeszcze. No, autko jest piękne. Ale jest jeden minus. To auto nie jest tematyczne.
No.
Nie jest, nie pasuje do tematu.
Właśnie tak średnio pasuje do jakichś <unintelligible>
Nie pasuje do tematu, więc...
Za nowe.
To jest właśnie
Yy, no niestety, ale moim zdaniem raczej to auto nie wygra, ale mogłoby się pojawić w jailbreaku.
No.
I mimo wszystko. Moim zdaniem. No, nie pasuje, raczej nie będzie.
No może.
Myślę, że sto procent będzie, ale naprawdę chciałem wam to pokazać.
Nawet Asimo napisał, nawet Asimo to skomentował.
Tak? Asimo, no bo tak, no bo to wszystko Asimo przegląda.
No. Ale naprawdę, auto auto to jest po prostu idealne i przód,
Kurczę.
No.
i tył, i środek, wszystko jest pięknie zrobione.
Nie pasuje do sezonu, więc czasem Asimo tego nie doda, ale po prostu fajnie to pokazać i Asimo to skomentował, bo to Asimo skomentował, no bo to jest jego post, który mają ludzie dodawać. Więc wszystko komentuje.
No niby tak.
No tak.
Kolejne autko jest to Rider. Pewnie widzieliście już Adixa, Adixu bardzo to autko boostuje. Jednak
No ono
No to auto jest
one
jest piękne.
piękne.
nadal nie jest najbardziej lajkowanym autem, coś tam, no. <laughs> Nadal nie jest autem.
A, no jest drugim.
Yy, wygląda w miarę fajnie, naprawdę, taki plażowy ten,
Chyba tak? Tak. I
Ładnie, ładnie.
terenówka.
tematyczne jest nawet.
Ja mówię, że w sumie taka nagroda mogłaby być nawet za piąty level moim zdaniem, nie Grand Prize.
Ładne jest bardzo.
No nawet pasuje do jakby samego tematu, no bo też jakby takim jeepem, no można jakoś jeździć
No mega pasuje do
No
odkrywać,
tematu, mega
tak.
no właśnie.
pasuje. To właśnie pasuje moim zdaniem chyba z wszystkich rzeczy, które wam pokażę, to do tematu pasuje najbardziej. Mimo wszystko, to pasuje najbardziej do tematu.
No to mi się wydaje realne auto.
Dobra, ale lecimy dalej. Do Proton Spoiler. Nie wiem, czy to pasuje do tematu.
Mm.
<laughs> Raczej nie.
Znaczy no, ba może tak średnio, ale z tego co wiem jest chyba już taki spoiler, co nie?
Ale fajny.
Był chyba jakiś tak on na nawet chyba jest teraz.
Jest, jest, jest.
Eee, muszę gdzieś znaleźć.
Jest taki, no, ale chyba nie można go kupić, a chociaż nie wiem, czy to jest ten.
Nie, no ciekawy jest, ciekawy.
On był chyba sezonowy.
Dobra, to lecimy, bo to, to taki to spoilerek. Lecimy dalej.
No ta.
To autko też fajnie wygląda.
Oj, oj.
I właśnie to auto nie dość, że fajnie wygląda, to tak jeszcze pasuje w miarę.
O Porsche. To jak Hot Wheels wygląda.
No też pasuje. No też pasuje. Takie jakby auto, auto takiego Indiana Jonesa.
Takie terenowe Porsche. No, takie
A, bo to jest takie zboostowane Porsche, bo to niżej, no takie.
Można sobie zdejmować te światła. Zobaczcie, można sobie s ten, zdejmować te światełka.
A, i można zdejmować w ogóle, on tak zrobił, że można sobie zdejmować ten przód, tył, tak, aha.
No tak.
O!
Modyfikacje.
Takie modyfikacje, takie wewnętrzne, tylko jedno auto. Też fajne było coś takiego, że każde auto ma takie swoje prywatne
Fajnie właśnie wygląda.
No, no, no.
modyfikacje. Te progi y, z boku też na przykład widzę, że tutaj też można na przykład było dodać. Myślę, że
Fajne, fajne.
No to jest spoko akurat.
takie coś. Dobra, przechodzimy czegoś teraz do mieszkań.
No.
Yy, tutaj mamy muzyczne dodatki.
Muzycznie, muzycznie.
Czy do Epic Adventure pasuje?
Okej.
Myślę, że tematycznie lekko by się wstrzeliło. Lekko.
Zależy jaka muzyka. <chuckles>
<laughs> No właśnie. Ale fajne muzyczne dodatki do domku.
Ale ogólnie bardzo ładnie to jest zrobione.
No, to też ładne takie modele. Według Asimo bym to przyjął.
No dla osób, co mają radio, byłoby fajnie.
<laughs> Przydałoby się, przydałoby się, żeby więcej mebli było. Serio, i to by były fajne dodatki. Dobra, lecimy dalej. Yy, I tu mamy
O, ho, ho, ho.
No i to auto to jest
to, co Adix zrobił, tylko troszeczkę...
No i to jest kozak.
No to to jest ten Hummer z plaży, tylko już jakby odnowiony.
To jest ulepszona wersja... <laughs>
Nie no, sorry, ale zielony jest najładniejszy.
Tak, od tej samej osoby.
To jest ulepszona wersja tego, co widzieliście przed chwilą.
No piękny. Jak to auto nie wejdzie, to nie wiem, to
<laughs> Ale to
Zielony jest
ja chyba
auto raczej nie wejdzie.
No nie, no no
Nie.
Bo cały czas na koniec zostawiłem coś o wiele lepszego i moim zdaniem chyba bardziej wam się spodoba to, co zostawiłem na koniec.
musi wejść.
Lecimy do kolejnego auta, jest to kamper.
Okej.
Śmiesznie wygląda kamperek.
O Jezu.
W ogóle, w ogóle najlepsze jest to, że ten kamperek y, wygląda tak fajnie, żebym tylko mógł, to bym nim sam jeździł.
<chuckles>
<laughs> Dobra.
I to można wejść do środka.
No fajnie wygląda. No właśnie, no.
Ale fajne.
Okej, ten tył jest taki. Ej, w ogóle no, można wchodzić do środka.
Tu macie jakąś ten no fajne.
No ale to są takie miejsc o, to obraz <unintelligible> jest.
Co? A macie mieszkanko w środku nawet, modelowe.
Ale kozak.
O, to jest fajnie zrobione.
Tam będzie można spać?
Radio ten. Jakby to można...
Tam jest łóżko na górze czy nie?
Właśnie nie wiem, jest tam łóżko czy
O, nawet model Asimo jest w obrazie.
Mi się wydaje, że tam jest łóżko.
jest.
To jest łóżko
Jest właśnie.
Obrazie jest model Asimo.
chyba.
No właśnie nawet kuchnia jest taka mini.
No tak.
Widzicie?
Ej, fajne.
No fajne to jest akurat.
Ej, no. Tył, drabinka do góry w ogóle. Nie, no takie auto to jest fajniutkie.
No to jest fajne.
Kurczę.
Mi się bardzo podoba.
Ej, nie no, to jest fajne, to jest fajne. Dobra, ale lecimy dalej. Kolejną rzeczą, którą tutaj są, to jest Custom D J Tape Jailbreak. To taki zabawny, mniej pasujący do tematu, ale naprawdę fajnie
Fajne.
Ale bardzo ładnie zrobiony.
to wygląda.
No, bardzo
Fajne,
No w ogóle
ładnie.
fajne.
co ludzie robią, tego jest tak dużo. Napiszcie w ogóle widzowie, czy chcecie w odcinkach więcej takich rzeczy. A teraz chyba przejdźmy do ostatniej rzeczy, co nie, ale powoli. Ponieważ moim zdaniem jest to to, co raczej powinno zostać dodane. Wraz z tą całą mechaniką.
Okej.
Jest to po prostu coś kozackiego. Dobra, kliknijcie sobie, zobaczcie. To
Co jest?
No właśnie, już to widzę.
auto. To
Ale
To
auto.
kozak.
jest...
To,
Ale pasuje, b- bardzo pasuje.
Ej, zobaczcie ostatni obrazek, ona wyciąga auta z wody?
Właśnie, no, tak.
to, zobaczcie na to.
Co jest?
No, może holować auta inne.
Jo.
To jest kozackie. Mi się to chyba najbardziej. I to jeszcze ten mechanika. Wyciąganie aut z wody. I zobaczcie sobie, nie tylko poleciał model, ale ten model dodał do filmu. I teraz sobie zobaczcie.
Okej.
Właśnie oglądam ten film. Ale nie wiem, tak wydaje się, że to, że jakby pasuje do sezonu, czy nie? Mi się wydaje, że raczej by pasowało.
No do sezonu bardzo pasuje.
Pasuje.
Tutaj obejrzenie wokół.
No.
Zobaczenie go dookoła. Mega szczegółowo, fajnie zrobione.
Druga i pół minuty masz pokazane.
Jazda.
Weź sobie przewinij do drugiej i pół minuty tam masz.
No poczekaj, poczekaj, na razie ten pokazuje, jak on jeździ po prostu. Jazda naprawdę fajna by była do tego.
Okej.
Nawet to jest model zrobiony od razu z jazdą.
Ale fajne! Ale kozackie.
Nie no, naprawdę, kozak to auto jest.
O. Ja jestem dopiero na drugiej minucie.
Jo.
Okej, light, światło, jo, jeszcze światła jak się fajnie zapalają. To ja, i teraz linka jest, special ability linka. Bierze, podłącza linkę, siada do auta i
No i ta linka to jest, to jest coś kozackiego.
Bardzo dobrze jest zrobione.
ciągnie, i linka ciągnie.
Bardzo dobrze jest zrobione.
No.
A właśnie też nie wiem, czy to nie było jakby, nie byłoby takie za ciężkie dla Simon do zrobienia taka linka działająca dobrze.
Ale tego nie musi robić, to ludzie dają mu już.
A.
A on za wybrane rzeczy płaci nagrody.
Już w modelu.
Chyba za to wybranie za pierwsze miejsce, czyli na Grand Prize, jest pięćset dolarów.
O kurcze.
No ja bym takie auto zobaczył w jailu z takim holowaniem jeszcze. Ja bym takie coś zobaczył.
No.
Nie no, widzowie, napiszcie w komentarzu wy, co byście chcieli zobaczyć i czy też waszym zdaniem to auto, co było na końcu, też chcielibyście zobaczyć. Dla mnie?
To jest kozackie.
Ja bym chciał Hummera zobaczyć nadal.
Znaczy no, na przykład Hammer za jakiś piąty i to za dziesiąty to byłby tak idealny sezon.
No.
No ten Hammer myślę, że za piąty, a to
Albo zakupienie
No,
ostatnie za dziesiąty.
karnetu.
no, no to, za, to musi być za dziesiąty, to ma za, za O P funkcję, żeby być za jakiś inny level.
Znaczy myślę, że za piąty, poczekaj, yy, za szósty bardziej, bo piąty jest za premium, żeby
Albo zakupienie karnetu.
A, no tak.
jakby serio to auto będzie za dziesiątym. Myślę, że ma szansę, bo jest najbardziej lokowanym autem to z linką.
To ja nie wiem, czy czasami nie będzie tak, że ja wtedy żad- żadnego dnia nie opuszczę w karnecie, jak to zawsze
No i takim
Kurczę.
robiłem.
Też taki najbardziej wyróżniający się, bo chyba nie było jakiegoś auta w Sony, które miało specjalną funkcję, co nie? Nie było chyba
No nie, no ten tu jest jeszcze
No
takiego.
model zrobiony, pokazane jazda, wszystko, więc no.
nie, nie, nie.
Drodzy widzowie, piszcie, jeżeli chcecie więcej rzeczy, które robią ludzie na specjalny czwarty sezon, chyba największy sezon, najwięcej zmian, jeszcze z nowym rabunkiem, to będzie coś naprawdę wielkiego.
No, nawet film jest.
Ponieważ w końcu Asimo słucha się nas, a my wiemy najlepiej, co chcemy, więc...
Największy update w jailbreak będzie chyba.
No, auto o dziewiętnastej trzydzieści.
No.
Nie, no naprawdę.
<laughs> Nie, dobra, żartowałem, żartowałem. <laughs> Nie wiem, kiedy auto. Dobra, trzymajcie się, na razie, do kolejnego odcinka.
Sie siema.
Siema!